Witam Was, moi drodzy, w Mediraju, przychodni na Górczynie w Gorzowie Wielkopolskim i chciałbym serdecznie Was zaprosić do konkursu, który organizujemy razem z portalem Gorzów24. Polega on na tym, że będziemy publikować na tym portalu najciekawsze życzenia świąteczne, czyli wymagające od Was kreatywności, a nagrodę wartości 250 zł w postaci karty VIP na usługi w Mediraju przekażemy Wam zaraz przed Nowym Rokiem.
Zachęcamy czytelników do przekazywania sobie życzeń świątecznych za pośrednictwem gorzow24.pl. Zajrzyjcie na portal, tam wszystkie szczegóły.
Nie masz pomysłu na prezent? Podaruj bliskim kartę VIP gorzowskiego Mediraju.
MediRaj. Zdrowiej z nami.